Cześć, witam Was w moim kolejnym odcinku. Nagrywam w ten sam dzień, żeby nie było. Tylko sobie muszę włączyć. Okej, lampkę. Chciałabym Wam powiedzieć, że bardzo mi przykro, bo zostałam zablokowana i tutaj to ja. I naprawdę też nie na ręce. I to naprawdę nie jest fake, czy tam troll, nie wiem, bo nie na ręce, tylko na tym koncie. Możecie sobie sprawdzić. Hasło było LOL 123, szósty level. No i niestety. Jest zablokowany na zawsze. Ja napisałam do modów, nie odpisali mi, ale dobra, trudno. Więc ważne, że mam po prostu to konto, bo gdybym to straciła, to bym się po prostu załamała i bym zrobiła coś z tą sprawą. Dobra. Ja jeszcze raz pozdrawiam Abisalion. Tak. Nagrywam o moim zablokowaniu. Nagrywam o moim zablokowaniu. Po YouTube. No ja ogólnie miałam VIPa. No. Jestem zablokowany na zawsze. Piszę? Nie, nie piszę. A właśnie. 17 czerwca, tuż po moich urodzinach, będę miała VIPa na 3 miesiące. Wakacje. Napisali. Bardzo Cię serdecznie pozdrawiam. Dobra, ja już kończę i pa pa.